Cześć, witajcie, z strony ja, Radwan. No co to się stało, że robisz film, który zaczyna się prawie jak od Elevena? Ściągasz od niego, frajerze. Nie, nie ściągam. Po prostu pomyślałem, że jest druga godzina 23. Radwan jest głupim idiotą i przez długi czas nie wstawiam filmów, bo się bardzo po nowej pracy był zmęczony i spał nie wiadomo do której. Ej, i to jest tego efektem. Teraz coś mi... Nie, nikt nie zapisze na ten temat.
Drużyna strzelców czeka na rozkaz.
No tak. Przez pewien czas chciałem zrobić jakąś mapę do Warcrafta, jakąś kampanię całą taką sporą własną kampanię do Warcrafta i nigdy mi to nie wychodziło za dobrze. I siedzę sam nad tym projektem, w ogóle cała kampania, ten cały zamysł to jest po prostu to, co mi przyszło jeszcze w głowie, jak pracowałem w starej pracy. Zabrałem się za wylewanie tego, robienie w edytorze map, wszystkie mapy na byle jak wymyślałem, armię, narody, na przykład ludzi, rasy, wszystko na fasta, wszystkie jednostki na fasta. Wiecie, jaki jest najgorszy problem? Nie zrobiłem rozpiski jednostek. Tak. Największy błąd, jaki można zrobić, jak się robi mapę. Mapy, custom race i inne tego sprawy. Więc no, niestety jest problem. Zrób mapę, zrób kampanię bez pomysłu. I bez umiejętności w edytorze map. Jest, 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 za big brain time.
Gotowa do akcji.
Więc no, wiecie. Robienie map w Warcrafcie nie jest takie banalne, jak mi się wydawało. Znaczy, podstawową mapę potrafię zrobić i może kiedyś jakiś showcase zrobię jakiś mapek, jak będę miał je gotowych. Ale robię kampanię do Warcrafta 3 Reforged, więc jeżeli są osoby, które się znają na edytorze map, nie wiem, jakieś kamery, ustawienie kamer i skrypty i takie nam pierdy. Ja bym prosił was o może jakiś kontakt może, nie? W tej sprawie. I no w tej sprawie proszę was o ten kontakt, bo to jest też po części część materiału zrobiona właśnie jest poświęcona gadaniu właśnie mojemu o robieniu kampanii, a nie jest ona w ogóle zrobiona i nawet nie ujrzało światło dzienne trzy pierwsze misje nawet, jakiekolwiek scenario. Więc byłoby miło, aby ktoś, kto ma umiejętności w tworzeniu mapek, by się zgłosił do mnie.
Zająć jeden z naszych punktów.
Nie wiem, no w komentarzu czy coś i byśmy mogli jakoś obgadać jakieś sprawy w tym temacie, a tak to no. Go to the next topic, I guess?
Dobrze, moi drodzy. Kolejny topik, który chyba będzie chyba jeden z tych dłuższych, jeden z krótszych topików, jaki może istnieć. Nie nagrywałem filmów z tego powodu, że nie miałem czasu i jest mi naprawdę głupio. Jest mi naprawdę głupio nawet wstawienie jakiegokolwiek filmu przez ostatni czas, jaki mi się zachował, jest stworzony, czyli nasza ostatnia ekspansja w Warhammerze Darktide, nie Darktide, Vermintide, sorry. Grałem trochę w Darktide'a, miałem nagrany na ten temat film, ale no, chłopaki go zniszczyli. Więc no, moi kochani, nie nagrywałem przez długi czas, bo nie wiem, co mam ostatnio nagrywać na YouTubie. Mogę z powrotem nagrywać kampanię nie Warhammera. Jakieś tam rzeczy, postępy w kampanii, jakieś tam kluczowe momenty z kampanii, jakie mam na Imperium, albo usiąść do metro, ale też bym... A nie, to później powiem. <clears throat> Chciałem właśnie jedną taką rzecz powiedzieć, że nie wiem, co nagrywać specjalnie dla was, więc dlatego tak film powstaje w ogóle dla was, gdzie siedzę i gadam. Nie wiem, czy mam jakieś poradniki nagrywać, czy nie wiem, coś właśnie wrzucić jakąś jedną gotową mapę na którą mam z Warcrafta. Mógłbym dla was wrzucić po części. Byście mogli sobie poobejrzeć, co nie? Może to zrobię w końcu. Albo z chłopakami się zgadam, żebyśmy zrobili jakiś materiał razem. Poprosić o nagrywanie. To byłoby też super, ale no, ciężko z nimi. Poza tym, no, nie wiem, co robić tak centralnie samemu też, więc dlatego tak długo filmów nie ma. Też próbuję, no, będę próbował może coś nagrywać z konsoli czy z Nintendo. Bo PSA tylko muszę kupić nowego albo oddać mojego starego do naprawy. Znowu. Znaczy znowu do naprawy, no. Oddać do serwisu, żeby go ogarnęli. Więc, moi drodzy, nie wiem, robiłem ostatnio losowanie, był short z tego, chyba go teraz powinien być na karcie. Jeżeli zobaczycie jakieś gry, które tam wam będą odpowiadały, dajcie znać w komentarzu. A ja przyjdę chyba do następnego topika, I guess. Dobra, teraz coś z innej strony stoję przy mikrofonie, bo próbuję naprawić problem mój z Avermedią, którą kiedyś były na kanale chyba z dwa filmy z Avermedią, gdzie no, zostałem wyśmiany. Ale nie w komentarzach oczywiście. Tak, chodzi mi o ten cały zamysł mojego i mojego narzekania na grupy po części YouTube'owe, facebookowe. Czekajcie, sorry. Ten mikrofon był ustawiony. Chodzi mi o to, że Właśnie ten. Grupy facebookowe trochę mogą ograniczać rozwój kanału, bo to trzeba czekać, aż mi się post opublikuje, to trzeba czekać, aż na przykład administrator zaakceptuje, to też mi trochę zajmuje czasu, nie mogę tego zaplanować w niektórych grupach, bo nie mogę, bo jestem śmieciem zwykłym, albo bo mam administratora, bo byłem jedyny aktywny i sam się chciałem zgłosić gdzieś do największej korporacji grupowej. No i panowie i panie, <coughs> bądźcie mądrzy i nie dołączajcie na żadne grupy facebookowe, ja wam radzę, bo to nie ma sensu.
Sekcja z ciężkim karabinem czeka na rozkazy.
Gorsze jest to, że teraz grzebię przy AverMedii, bo grzebałem kiedyś z AverMedią, a mam dwa wyjścia HDMI. To dobrze. Okej. Nie pamiętam właśnie, jak się AverMedia naprawiało. Czy ja muszę mieć AverMedię podpiętą do kompa, czy AverMedia musi przekazywać informacje do komputera, do monitorów. Długo z tego nie korzystałem, z tego programu. Sorry, trochę daleko byłem, ale na kabel HDMI patrzyłem. Sorry, że tak teraz w bruchu robię ten part mojego gadania. Ale naprawdę, ludzie, chcecie się bawić w YouTube'a, nie bawcie się w grupy facebookowe, bo to jest największy scam. Może ktoś wam powie, że to jest dobre, ale no wiecie, no. Ja się mogę nie znać na wielu rzeczach, ale robić to, co się lubi, to jest chyba najlepsza rzecz, jaka się robi. I ja to mówię na przykładzie streamerów. Nie wiem, czy mnie teraz dobrze słuchać, ale mam to lekko w pupie. No kurde. O. Tak. Boję się, bo teraz mam ekran do góry nogami. Wstawiam sobie, wpinam sobie kabel do AverMedii. Czy próbuję wsadzić HDMI drugie. Co jest, kurwa?
Wróg próbuje zająć jeden z naszych punktów.
Zachciało mi się szczoć, a się z nich grzebie. No właśnie, Mendo. Co jest, kurwa? To jest to same wyjście HDMI. A może i nie? Nie. Well fuck. Okej, ale mi się chce. Nie pamiętam, jak to działało właśnie na Nintendo. Uj, dobra. Spróbuję podpiąć do komputera. Jeszcze z tym, moi drodzy, nie wiem, ile to zajęło. 4 minuty. Oj, oj, sorry bardzo. Tańczę normalnie, bo mi się chce sikać. <laughs> A więc no, moi drodzy, zastanawiam się, żeby w końcu opuścić tę głupie grupy facebookowe. Już powoli się ku temu zmierzam, bo już długo tam nic nie postowałem nawet. A niektórzy nawet na tych grupach powiedzą, jak odejdę, opiszą, że spierdalam stąd, bo was nienawidzę i tak dalej. To napiszą, a kim ty kurwa jesteś, bo cię kurwa nie kojarzę. No tak. Ja to, że postujesz całą większość czasu, ale ci napiszą, nie kojarzę ciebie. Kim ty jesteś, człowieku? A pisze ci to jakiś Maciuś 2259, który nagrywa Minecrafta. Jeszcze takie.
Cześć chłopaki, to ja Maciuś, a to jest mój kolega Kamil. Kamil, przywitaj się. O, siema.
Dobra, koniec hejtowania. Róbcie to, co lubicie na YouTube, jak chcecie się bawić w YouTube'a, bądź w Twitcha, bądź w platformę Kick. Bo nie ma chyba innych platform do streamowania. A, sorry. Więc no, róbcie to, co lubicie i bawcie się świetnie. Koniec z tym topikiem. Najwięcej czasu na tym zajęło. Cholera jasna. Tak więc no. Po raz kolejny na przerwa, kolejny podczas mówienia. Kolejna rzecz, jaką chciałem omówić, to chyba to, że live'y. Robienie live'ów przeze mnie na YouTubie przy takiej ilości widzów, regularnych widzów, jest bardzo nikła i bardzo mała. I mi się to po części nie opłaca robić i wiem, że zaraz coś powie, że no to pójdź cwaniaku na Twitcha, to zobaczysz, jak to jest. No taki właśnie mały problem, że chciałem właśnie się przejść na Twitcha, sprawdzić chociaż jeden dzień. Tylko że przez parę dni, w których miałem robić live'a, to moje plany były pokrzyżowane. Zawsze.
W piątek ostatni chciałem iść robić live'a, pokrzyżowane plany. Sobotę też ostatnią, pokrzyżowano mi plany. Ostatni piątek, który był i moment prawdy soboty, w dniu soboty 17 grudnia, czyli 16 grudzień piątek. Plany pokrzyżowane, ale musiałem pomóc w rodzinie. W sobotę też chciałem się odpalić, plany pokrzyżowane. Więc myślałem, że w jakiś dzień w końcu się odpalę i wychodzi na to według mego zaplanowania na kalendarzu na telefonie. Kurwa, 3:22. No, najdłużej chyba zajęło mi to przerwę pomiędzy nagrywaniem, ale to chyba był dobry pomysł. Chcę trochę odpocząć. A więc tak, gdzie ja mam ten głupi kalendarz? Muszę go znaleźć. Mam. Nie miało mi nic przypominać. Może dzisiaj spróbuję odpalić niedziela 18 grudnia, o ile mi się uda. Ewentualnie 23 grudzień, 30 grudzień, ewentualnie 31, ile mi się uda. I pierwszy, nie? Jeżeli mi się uda. 6 styczeń, 7 styczeń możliwe. Będę kombinował, kiedy, co i jak. Nie wiem kiedy, co i jak jeszcze. Nie wiem, co będę w ogóle ten streamował, czy coś z WoWa, czy nawet Warframe'a. Nie wiem, nie mam pomysłu. Bo z chłopakami to nie ma za bardzo sensu robić, bo chłopacy jak to chłopacy, bywają irytujący, wnerwiają, etc., etc. Więc prosić ich o chwilę powagi to jest zbyt trudna rzecz. Znaczy o dużo ciszy i spokoju to jest najgłupsza rzecz, jaką mogę ich prosić, żeby się ogarnęli, chociaż raz przysiedli ze mną cokolwiek. Więc no. Ja stwierdzam ten fakt, że przydałoby się przejść mi na jakąś platformę streamingową, bo ponoć jak się streamuje je, wrzuca się później te save'y ze streamów na kanał YouTube, to jakiś vibe jest, że nie ma tak jak większość na moich materiałach, że siedzę cicho i nic nie mówię.
Uff. No ale wiecie, jak to jest. Ciężko w ogóle małym kanałem się rozwijać teraz. Czy tak to jest według mnie, mojej opinii, każdy ma inną opinię na ten temat. No powiem wam tak. Robiłem głupie filmy, robiłem jakieś inteligentne filmy, próbowałem cokolwiek. Więc ja powiem wam tak, nie mam pomysłu, co nagrywać. Mam zamiar, kuźwa, przejść w końcu na streamowanie na Twitchu. Jak na Twitchu mi się nie uda, to może na Kicku. Choć platformy streamingowe mają tak, że jak się ma mało widowni, to tak się jak mało kto przyjdzie, więc będę musiał błagać chłopaków, żeby chociaż byli jako, nie wiem, jako widownia czy cokolwiek, żeby podbić jakieś te statystyki, żeby tam było, żeby było wiadomo, że ktoś jest. Ale najlepsze to, że ktoś wejdzie ci na Twitcha i napisze /chatters i aha, nikt z nim nie pisze, okej. No, więc będę próbował naprawić Avermedię, będę próbował ogarnąć coś, bo ja streamuję, będę zmuszony do streamowania na innym ekranie, bo biurko nie pozwala mi na takie rzeczy jak streamowanie na dwóch ekranach. Więc no, moi drodzy, mam nadzieję, że ktoś to w ogóle obejrzy, wysłucha sobie do końca. Pamiętajcie, że pogadanki są, żeby odpalić sobie na tle, żeby cokolwiek tam leciało. A wy sobie coś robicie i zostawcie lajka, komentarz, napiszcie coś, co możecie napisać i inne takie badziewia. Ja idę spać, bo jest przed czwartą. See ya.